Polska od dawna buduje swoją reputację jako kraj, który nie tylko korzysta z technologii wojskowych pochodzących z zagranicy, ale coraz śmielej sięga po własne innowacyjne rozwiązania. Jednym z najnowszych i najbardziej imponujących projektów jest samolot bojowy nowej generacji o nazwie Husarz Błyskawica. To konstrukcja, która łączy w sobie tradycję polskiego ducha walki z najnowocześniejszymi osiągnięciami technologicznymi. Nazwa Husarz Błyskawica nie jest przypadkowa. Husarz, symbol polskiej odwagi i niezłomności, zestawiony został z błyskawicą, symbolem prędkości, potęgi i niszczycielskiej siły. To zestawienie tworzy nie tylko atrakcyjny wizerunek, ale również odzwierciedla realne możliwości tej maszyny, która ma być jednym z najpotężniejszych myśliwców w regionie. Samolot zaprojektowany został z myślą o pełnej dominacji w powietrzu, ale także o zdolności do przeprowadzania precyzyjnych uderzeń na cele naziemne. Wyposażony w najnowocześniejszy radar A E S A, systemy zakłóceń elektronicznych oraz sztuczną inteligencję wspierającą pilota, Husarz Błyskawica jest gotowy na współczesne wyzwania pola bitwy. Jego konstrukcja stealth minimalizuje wykrywalność przez wrogie radary, co daje ogromną przewagę w walce i zwiększa szanse na skuteczne wykonanie misji. Jednym z największych atutów Husarza Błyskawicy jest jego prędkość. Dzięki zastosowaniu nowoczesnych silników dwuprzepływowych z dopalaniem, maszyna osiąga prędkość ponad Mach dwa, a w trybie Supercruise może utrzymywać naddźwiękowy lot bez użycia dopalacza. To oznacza, że jest zdolna do szybkiej reakcji, przechwytywania celów i wykonywania misji daleko poza granicami kraju. Zasięg operacyjny sięga ponad dwa tysiące pięćset kilometrów, co sprawia, że Polska zyskuje nie tylko narzędzie obrony, ale również możliwość działań strategicznych. Kokpit Husarza Błyskawicy został zaprojektowany z myślą o maksymalnej ergonomii. Zastosowano tu panoramiczny wyświetlacz dotykowy, hełm z systemem celowniczym nowej generacji oraz interfejsy głosowe, które pozwalają pilotowi skupić się na zadaniu, a nie na obsłudze skomplikowanych przyrządów. Dzięki integracji z systemami dronów bojowych pilot może dowodzić całym rojem bezzałogowców, które wspierają go w walce i zwiadzie. To rozwiązanie daje Polsce ogromną przewagę technologiczną nad potencjalnym przeciwnikiem. Pod względem uzbrojenia Husarz Błyskawica prezentuje się równie imponująco. Może przenosić szeroki wachlarz pocisków powietrze-powietrze średniego i dalekiego zasięgu, bomby kierowane laserowo i satelitarnie, a także nowoczesne rakiety przeciwradiolokacyjne. Dzięki wewnętrznym komorom uzbrojenia utrzymuje swój profil stealth, ale w razie potrzeby może także korzystać z dodatkowych podwieszeń zewnętrznych. W praktyce oznacza to, że samolot jest niezwykle wszechstronny, może walczyć w dogfightach, niszczyć cele strategiczne i prowadzić misje obronne. Nie bez znaczenia jest także aspekt symboliczny. Husarz Błyskawica to nie tylko maszyna bojowa, ale również manifestacja niezależności technologicznej i siły polskiego przemysłu zbrojeniowego. Każdy element, od awioniki po systemy naprowadzania, powstaje we współpracy polskich inżynierów i specjalistów z krajów partnerskich NATO.
Projekt ten pokazuje, że Polska jest gotowa inwestować w przyszłość i rozwijać własne rozwiązania, które w długiej perspektywie uniezależnią kraj od zewnętrznych dostawców. Co ciekawe, już dziś mówi się, że Husarz Błyskawica będzie stanowił fundament nowej generacji polskiego lotnictwa wojskowego. Pierwsze jednostki mają trafić do sił powietrznych w ciągu najbliższych lat, a ich liczba będzie sukcesywnie rosła. Oczekuje się, że wraz z tym projektem Polska zyska możliwość nie tylko obrony swojej przestrzeni powietrznej, ale również realnego uczestnictwa w misjach międzynarodowych, gdzie obecność nowoczesnych samolotów piątej i szóstej generacji jest kluczowa. Podsumowując, Husarz Błyskawica to nie tylko kolejny myśliwiec. To symbol nowej ery polskiego lotnictwa, ery, w której odwaga, tradycja i technologia łączą się w jedną całość. Maszyna ta będzie nie tylko bronić granic, ale także inspirować kolejne pokolenia pilotów i inżynierów. Polska, dzięki temu projektowi, staje się jednym z ważnych graczy na arenie międzynarodowej, a Husarz Błyskawica już teraz budzi podziw i zainteresowanie w świecie.